Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale o historii. Dziś Państwu opowiem o dezerterze Piłsudskim. Wiele osób, mimo lat, które upłynęły od odzyskania przez Polskę niepodległości i suwerenności, wciąż uważa Józefa Piłsudskiego za bohatera, za człowieka, który wziął, miał, odegrał ogromną pozytywną rolę w odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Jest to wielkie nieporozumienie wynikające z faktu, że po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym ekipa Piłsudskiego dorwała się do władzy i zaczęła zabijać świadków zarówno jego działalności agenturalnej, takich jak generał Zagórski, czy też świadków, którzy nie tylko mogli potwierdzić jego pracę agenturalną na rzecz Austrii i Niemiec, ale również takich, którzy wiedzieli o tym, iż to nie Piłsudski wygrał Bitwę Warszawską roku tysiąc dziewięćset dwudziestego i jego rola w tej bitwie była ze wszechmiar negatywna. To znaczy on sprowadził bolszewików pod Warszawę w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Jak to się w ogóle wydarzyło? Szanowni Państwo, to jest bardzo ważna historia, którą należy zrozumieć chociażby z takich względów jak to, że zwycięska kontrofensywa polska wyszła z nad Wisły. Jak wiele kontrofensyw polskich, kiedy bijemy się z przeciwnikiem ze wschodu przez setki lat, z Rosją, Polacy się ustawiają na linii Wisły. Podobnie i w drugą stronę, kiedy walczyliśmy z wrogiem idącym od zachodu, wtedy z kolei chowaliśmy się na linii Wisły i nie był to oddawanie kraju, a jedynie początek przegrupowania. Szanowni Państwo, polecam Wam historię Ekspert. To jest jeden z trzech naszych magazynów dostępny w dobrych empikach, w dobrych salonikach prasowych na stronie hognot kropka p l i na stronie capital book kropka com kropka p l. Podobnie jak historia na weekend i historia bez cenzury. I zacznijmy od tego, że w momencie bitwy, która się odbywała w sierpniu, Piłsudski był zdemoralizowany. On nie wierzył w zwycięstwo.
miał po prostu przekonanie, że ta bitwa zostanie przegrana. Witos Wincenty w swoich pamiętnikach napisał tak, opisując spotkanie dwunastego sierpnia z naczelnikiem państwa, zaledwie trzy dni przed rozpoczęciem, jak to niektórzy mówili, dziewiętnastej najważniejszej bitwy w historii świata. W ciągu rozmowy wyjął z kieszeni niezapieczętowany list i odczytał go głosem ogromnie niewyraźnym i zmienionym. Na czterech kartkach małego formatu zmieściła się dość obszernie umotywowana dymisja ze stanowiska naczelnika państwa. W piśmie tym zaznaczał między innymi, że nie wiedząc, czy i kiedy będzie mu dane wrócić z placu boju, którego losy uważa za niepewne, mnie prosi upoważnia do zastępowania go na jego urzędzie. Co zaś do tej samej rzeczy i pisma, prosi o zachowanie bezwzględnej tajemnicy tak długo, jak tego będą wymagały stosunki i ja uznam za potrzebne. I ten list zajmował, brzmiał tak. Belweder, dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wielce szanowny panie prezydencie, przed swoim wyjazdem na front, rozważywszy wszystkie okoliczności nasze wewnętrzne i zewnętrzne, przyszedłem do przekonania, że obowiązkiem moim wobec ojczyzny jest zostawić w ręku pana, panie prezydencie, to jest prezydent Rady Ministrów, czyli premier, moją dymisję ze stanowiska naczelnika i naczelnego wodza wojsk polskich. Powody i przyczyny, które mnie do tego skłoniły, są następujące. Już na jednym z posiedzeń Rady Obrony Państwa miałem zaszczyt wypowiedzieć jeden z najbardziej zasadniczych powodów. Sytuacja, w której Polska się znalazła, wymaga wzmocnienia poczucia odpowiedzialności, a przeciętna opinia słusznie żądać musi i coraz natarczywiej żądać będzie, aby ta odpowiedzialność nie była czczym frazesem, lecz także realną rzeczą. Sądzę, że jestem zarówno e, odpowiedzialny zarówno za sławę i siłę Polski w dobie poprzedniej, jak i za bezsiłę oraz upokorzenie teraźniejsze. Przynajmniej do tej odpowiedzialności się poczułam zawsze i dlatego naturalną konsekwencją dla mnie jest podanie się do dymisji. I chociaż Rada Obrony Państwa, gdy tę sprawę podniosłem, wyraziła mi pełne zaufanie i upoważniła w ten sposób do pozostania przy władzy, nie mogę ukryć, że pozostają we mnie i działają z wielką siłą te moralne motywy, które wyłuszczyłem przez Radę Obrony Państwa parę tygodni temu. Byłem i jestem e, stronnikiem wojny e, à outrance z bolszewikami, dlatego że nie widzę najzupełniej gwarancji, aby te czy inne umowy czy traktaty były przez nich dotrzymane. Staję więc ze, ze sobą teraz w ciągłej sprzeczności, gdy zmuszony jestem do stałych ustępstw w tej dziedzinie prowadzonych w niniejszej sytuacji, zdaniem moim, do częstych upokorzeń zarówno Polski, a specjalnie mnie osobiście. Po prawdopodobnym zerwaniu rokowań pokojowych w Mińsku pozostaje nam atut w rezerwie, atut Ententy. Warunki postawione przez nią, skierowane przeciwko funkcji państwowej, którą w prawie dwu lata wypełniam, ja i Rada Ochrony Państwa musi, czy Sejm, wszyscy mieliby do wyboru, albo zostawić mnie przy jednej z funkcji, albo usunąć mnie zupełnie, czyli albo naczelnik państwa, albo wódz naczelny.
E, Co do mnie, miewam, wybieram drugą ewentualność. Jest ona bardziej zgodna z godnością osobistą i praktyczniejsza. Pozostawienie mnie na jeden z urzędu zmniejsza mój autorytet i tak silnie podrywany i doprowadza z konieczności do powolnego zniszczenia tej siły moralnej, którą dotąd jeszcze reprezentuję dla walki i dla kraju. Biorę następnie pod uwagę mój charakter bardzo niezależny i przyzwyczajenie do postępowania według własnego zdania, co z warunkami pozostawianymi przez Ententę, czyli te kraje sojusznicze, nie zgadza się. Wreszcie przeczy to systemowi, któremu służyłem w Polsce od początku swojej pracy politycznej i społecznej, której podstawą zawsze była możliwie samodzielna praca nad odbudowaniem ojczyzny, to bowiem wydawała mi się jedyną wartościową i trwałą. Obawiam się, że przy pozostawieniu mnie przy funkcjach przodujących oraz przy moim charakterze i przyzwyczajeniu wynikać mogą ze szkodą dla kraju tarcia mniejsze i większe, które nie będąc przyjemne dla żadnej ze stron, wszystko jedno skończyć by musiałem moim usunięciem. Wreszcie ostatnie. Rozumiem dobrze wartość, którą w Polsce reprezentuję i nie należy ona do mnie, do, do ojczyzny całej. Dotąd rozporządzałem nią, jak umiałem samodzielnie. Z chwilą napisania tego listu uważam, że ustać to musi i rozporządzalność moją osobą przejść musi do rządu, który szczęśliwie skleciłem z reprezentantów całej Polski. Dlatego pozostawiam panu, panie prezydencie, rozstrzygnięcie co do czasu opublikowania aktu mojej dymisji, również wraz z jego kolegami z rządu pozostawiam sposób wprowadzenia w życie mojej dymisji i wreszcie oczekiwać będę rozkazu rządu co do zużytkowania moich sił w tej czy innej pracy. Co do ostatniego proszę nie krępować się ani wysoką szarżą, którą piastuję, ani wysokim stanowiskiem, które posiadam. Nie chciałbym bowiem mnożyć swoją osobą licznej rzeszy ludzi nie układających się w żaden system, czy to z powodu kaprysów i ambicji osobistej, czy to z powodu słabości charakteru polskiego, skłonnego do wytwarzania najniepotrzebniejszych funkcji ze względów osobistych. Proszę pana prezydenta przyjąć zapewnienia wysokiego szacunku i upoważenia, z jakim pozostaje. To jest e, odpis tego pisma, e, który był w archiwach Wincentego Witosa, opublikowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. E, to jest tak. E, marszałek był poważny, przybity, opuścił on Warszawę i udał się do Bobowy koło Tarnowa, gdzie czekała na niego jego kochanka, przyszła żona Aleksandra Skarżyńska. On miał z nią dwójkę dzieci wtedy, natomiast nie mógł się z nią ożenić, ponieważ żyła jeszcze pierwsza żona, która się nie zgadzała na unieważnienie małżeństwa. Zresztą w tamtym czasie małżeństwo miało tylko i wyłącznie charakter religijny i trzeba było znaleźć obrządek, w którym się człowiek wiązał. Dowództwo Wincenty Witos przyjął na siebie przejęcie funkcji naczelnika państwa, a dowództwo operacyjne, on, czy on wziął na siebie naczelnika państwa i naczelnego wodza, czyli w tym momencie Piłsudski od dwunastego sierpnia nie był naczelnym wodzem, a dowództwo operacyjne powierzył Tadeuszowi Rozwadowskiemu. Witos, żeby nie psuć morale, nie ujawnił po prostu całej dymisji.
I teraz tak, co się działo z Piłsudskim? On po prostu, nie wierząc w zwycięstwo, opóźnił, on miał, przyjął w tej, w tej bitwie rolę dowódców jednej z armii, która miała zamykać kocioł. Natomiast przez to, że zabawił właśnie u żony, no, przyszłej żony, u kochanki, opóźnił atak. I Wincenty Witos później był strasznie znienawidzony przez Piłsudskiego właśnie z powodu wiedzy, mimo że Witos mu zwrócił tą dymisję, no to jak widzicie Państwo, Piłsudski słusznie podejrzewał, że kopie tego listu zostały zrobione, kopie tej dymisji. Po zamachu majowym generał Tadeusz Rozwadowski, faktyczny autor planu zwycięskiej kontrofensywy, został zatrzymany i trzymany bezprawnie od maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, nawet po tym, jak w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w jego sprawie wypowiedział się sąd wojskowy, twierdząc, że nie ma żadnych podstaw prawnych do trzymania go w areszcie i wypuszczono go dopiero rok później, w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, przy czym był on już w fatalnym stanie zdrowia. Zmarł osiemnastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Doktor, pułkownik doktor Bolesław Szarecki razem z lekarzami, którzy badali zwłoki generała, stwierdził, że jest więcej niż pewne, że Rozwadowski został otruty. Podobnie uważał słynny chirurg lwowski, profesor Tadeusz Ostrowski, który badał generała krótko przed śmiercią. Tymczasem władze sanacyjne, ponieważ w grę wchodziła śmierć generała, zakazały rodzinie przeprowadzać jakiejkolwiek sekcji zwłok. Ale na tym nie koniec. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podjęto próby zabezpieczenia, ale też przejęcia kontroli nad ciałem generała Tadeusza Rozwadowskiego, okazało się, że jego trumny ze zwłokami nie ma, że jest pusta. Czyli że ktoś, kto najprawdopodobniej dokonał zbrodni na Tadeuszu Rozwadowskim, Został po prostu, no, zadbał o to, żeby nie można było dopuścić do badania. I ta historia, szanowni państwo, to jest tylko historia dezercji. On naprawdę spanikował. Są nawet poszlaki, że układał się z bolszewikami. Wbrew temu, co tutaj twierdzi w tym piśmie, jest bardzo ciekawa przypad-, przy-, bardzo ciekawy przypadek jednego z posłów komunistycznych, bardzo takich radykalnych, który wystąpił i ogłosił, że Armia Czerwona, która najeżdża właśnie Polskę, nie jest armią napastniczą, tylko braterską. On za to dostał siedem lat więzienia. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku był przesłuchiwany, no i to przesłuchanie się dla niego skończyło tak jak dla większości Polaków przesłuchiwanych w tamtym czasie przez N K W D po prostu egzekucją, powiedział, że został wytypowany jako były członek organi-, Polskiej Organizacji Wojskowej do tego czynu, żeby po prostu wejść w relacje z Armią Czerwoną. Dostał wtedy siedem lat więzienia, natomiast za, został wymieniony na rosyjskich szpiegów i został wysłany do Rosji. I on przyznał się, że to miała być taka głęboka operacja, żeby Piłsudski miał kontakt z bolszewickimi władzami właśnie za pośrednictwem tego człowieka. To też taka dosyć ciekawostka. Piłsudski w tamtych dniach końca lipca, początku sierpnia zachowały się roz-, relacje, oskarżał Polaków o bycie niegodnymi wolności. Po prostu uważał, że Polacy jako społeczeństwo nie, nie zasłużyli na wolność, że jego, jakby to powiedzieć, nie brał w ogóle swojej winy tutaj. On mówił o wielkich chwilach Polski. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Józef Piłsudski był marszałkiem, ale to nie był człowiek, który posiadał jakąkolwiek specjalistyczną wiedzę wojskową. Marszałkiem mianował sam siebie dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, argumentując to tak, że przyszli do niego żołnierze Prosząc go generałowie, żeby przyjął tytuł pierwszego żołnierza Rzeczpospolitej, bo przecież skoro oni zostali zweryfikowani w stopniach generalskich, to przecież on, najlepszy spośród z nich, nie może być niższy stopniem. I on powiedział, że ten tytuł postanowił przyjąć. Wcześniej komisja specjalnie powołana do e, takiego akceptowania i ujednolicania stopni wojskowych w polskim wojsku nie chciała mu nadać tego tytułu. Piłsudski bowiem był tylko i wyłącznie brygadierem Legionów Polskich. Legiony Polskie były traktowane w armii austro-węgierskiej jako coś w rodzaju siły paramilitarnej. Nie była to, nie, nie posługiwali się nomenklaturą i stopniami wojskowymi. Stopnie uzyskane w Legionach Polski nie były honorowane przez armię Cesarstwa Austro-Węgierskiego. I Piłsudski miał stopień brygadiera pierwszej brygady, czyli odpowiednik no, kogoś w rodzaju pułkownika, ale uwaga, do spraw politycznych, politruka, oficera politycznego, tak jakbyśmy powiedzieli. Jego pozycja nie wynikała z wiedzy wojskowej. Najlepszym wynikiem w historii zarządzania wojskami osobiście przez Józefa Piłsudskiego to była odwrót kilkuset ludzi z tejże pierwszej brygady. Sama historia, bo to też wiele osób nie pamięta, że Legiony Polskie to nie była Legiony Piłsudskiego. Legiony Polskie to była struktura, w tworzeniu której wzięło udział wielu polskich oficerów. I na przykład zamordowany przez e, Józefa Piłsudskiego generał Włodzimierz Osto, Ostoja Zagórski, on był, e, miał dużo większe znaczenie dla polskości Legionów i dla stworzenia tego wojska i zarządzania niż miał Piłsudski. No, on wiedział też oczywiście o pracy agenturalnej pod pseudonimem Stefan drugi dla H K Stelle. To właśnie była ta e, policja e, polityczna, można powiedzieć w tym wypadku wojskowa. No to była po prostu tajna współpraca dla wojsk-, wojsko, dla Departamentu Politycznego Wojskowych Służb Cesarstwa. On brał pieniądze za to, niemałe zresztą, załatwiał dużo prywatnych porachunków. Później w latach dwu, dwutysięcznych, znaczy tych w latach dwudziestych, trzydziestych systematycznie mordowano ludzi, którzy mieli, nie tylko Zagórskiego, którzy mieli wiedzę na temat jego pracy jako agenta o pseudonimie Stefan dwa. On po prostu postanowił odrzucić, postanowił nie tłumaczyć się ze swojej agenturalnej pracy. Miał jeszcze pracę agenturalną dla wywiadu Japonii. Ta praca była opisana dość dobrze we własnych archiwach Polskiej Pracy Socjali- Partii Socjalistycznej, która tam zaznaczała, jakie usługi wykonywał dla wywiadu japońskiego Józef Piłsudski, jakie partia czerpała z tego korzyści materialne. No bo partia P P S po prostu w, na początku wojny rosyjsko-japońskiej po prostu nawiązała współpracę i działała na szkodę Cesarstwa Rosyjskiego. Natomiast tu bardzo ciekawa uwaga, zarówno wtedy Piłsudski, jak i Dmowski odrzucili, bo Dmowski, to jest taka słynna legenda o tym, że spotkali się w tysiąc, właśnie tam bodajże dziewięćset piątym roku, jedenastego lipca na ulicy w Tokio, jeden, że jeden niby przyjechał prosić o pieniądze na powstanie, a drugi przyjechał, czyli Dmowski, żeby mu tych pieniędzy nie dawać. Prawda była taka, że obaj przejęli zlecenie zorganizowania ataków dywersyjnych, natomiast obaj pieniądze wzięli, natomiast skutecznie uniemożliwili wykorzystanie Polski, pchnięcie Polski do samobójczego powstania. W każdym razie w wypadku Piłsudskiego w grę wchodził jeszcze wywiad niemiecki, ale tutaj nie mamy, bo materiały dotyczące Stefana dwa są bardzo, bardzo obszerne, szanowni państwo. To jest tylko i wyłącznie zawdzięczamy to brakowi po prostu woli politycznej, odwagi historyków, że ta wiedza o agenturalnej pracy za kasę nie jest powszechna. Podsumowując, Piłsudski zdezerterował. Piłsudski, ta dezercja polegała na tym, że po tym akcie dystansu publicznego opowiedzenia się, że ten plan nie ma sensu, że ja chciałem zrobić to inaczej, et cetera. Jego dezercja polegała na tym, że zamiast pojechać bezpośrednio do jednostki wojskowej, pojechał do kochanki i do dzieci i później dopiero z opóźnieniem, jak się dowiedział, że polskie wojska jednak biją, to dopiero wtedy ruszył z jednodniowym opóźnieniem, które pozwoliło bolszewikom po prostu wyciągnąć więcej ludzi. Opóźnił wymarsz, po prostu opóźnił się z piętnastego na szesnastego sierpnia. Prawda jest taka, że to właśnie to wahanie i panika Piłsudskiego i to jest po prostu pewne. Później Piłsudski po prostu strasznie się bał i dokumentów. Pierwsze rzeczy, które on zrobił w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, to było po prostu wielkie czyszczenie państwowych archiwów.
I teraz tak, to jest przygotowane po prostu było przez Rozwadowskiego, który doskonale znał pracę generała Ignacego Prądzyńskiego, stratega powstań, powstania listopadowego. To w zasadzie jedyna korzyść, która, którą mieliśmy z powstania listopadowego, to właśnie praca generała Prądzyńskiego. I ten śmiały kontratak z południa, wykorzystujący lukę pomiędzy armiami rosyjskimi, bolszewickimi, to właśnie był po prostu pomysł generała, dodatkowo wzmocniony tym, że mieliśmy dzięki późniejszemu podpułkownikowi Janowi Kowalewskiemu szyfrantów, którzy złamali kody Armii Czerwonej, więc po prostu Polacy, przepraszam tak kolokwialnie mówiąc, wchodzili tam jak w masło. On zmarginalizował po prostu wyniki innych, próbował po prostu wszędzie doda-, tego, próbował zabijać takich ludzi jak Witos. To jest po prostu ten, ten, ten jego działanie kierowane zawiścią i strachem po prostu bardzo źle się przysłużyło Polsce. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał Wam się podobał, to proszę o subskrypcję kanału, udostępnianie go jak najszerzej. Przypominam też Państwu o naszych innych pozycjach, które możecie kupić na stronie hognot kropka p l, także na stronie capital book kropka com kropka p l, na przykład Morderstwo kontrolowane, to jest beletrystyka, ale bardzo mocno osadzona w realiach lat osiemdziesiątych, naprawdę warto. Ja mówię Państwu do zobaczenia.